Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Słuchajcie, dzisiaj temat niezwykle istotny. To jest coś, co wraca. Dzisiaj porozmawiamy o akceptacji. To jest słowo, które, jeśli chodzi o rozwój wewnętrzny, jest odmieniane chyba przez wszystkie możliwe przypadki. A jednak to jest coś, co bardzo często powoduje, że my nie możemy pójść naprzód. Ta akceptacja, zrozumienie tego, czym ona jest i dlaczego jest potrzebna, jest niezwykle istotne. I dzisiaj właśnie o tym. Bo czy kiedykolwiek czułaś albo czułeś, że utknęłaś albo utknąłeś? Że zmiana jest potrzebna, pilna, czasami wręcz nieunikniona. Ale im bardziej jej pragniesz, tym bardziej wszystko wokół zdaje się opierać. Być może czujesz frustrację, może codziennie powtarzasz afirmacje, wizualizujesz inną rzeczywistość, ale nadal stoisz w miejscu. I ten odcinek jest o czymś, co może brzmieć jak paradoks, ale żeby ruszyć naprzód, musisz najpierw zaakceptować to, gdzie jesteś. I to może brzmieć jak rezygnacja, tylko że jest wręcz przeciwnie. To jest początek prawdziwej transformacji. Akceptacja nie jest równa z rezygnacją ze swoich celów, marzeń. Akceptacja miejsca, w którym jesteś, jest przyjęciem faktu. Jest punktem zero. To jest dopiero początek twojej podróży, bo dopiero w momencie, kiedy coś zaakceptujesz, to jesteś w punkcie wyjściowym. Możesz zastanowić się, co z tym zrobić. Co zrobić ze swoim życiem. Możesz wykorzystać swoją energię do tego, żeby zacząć wzrastać, a nie do tego, żeby z poziomu żalu, smutku, gniewu dopiero dochodzić do punktu zero. Jeśli to, co przed chwilą powiedziałem, brzmi dla ciebie ciekawie, to zaczynajmy, bo jest o czym mówić. Zacznijmy od zrozumienia, czym jest opór. Opór to stan wewnętrznego konfliktu. To ten moment, w którym mówisz, nie powinno tak być, to niesprawiedliwe. Dlaczego wciąż tu jestem? I każdy taki komunikat tworzy napięcie. I to napięcie, zamiast napędzać zmiany, to blokuje przepływ. I paradoksalnie, im bardziej nie chcesz być tu, gdzie jesteś, tym bardziej utwierdzasz ten stan w istnieniu.
Dlatego, że twoja uwaga, twoje emocje, twoja energia są dokładnie w tym punkcie. To jest jak walka z ruchomymi piaskami. Im mocniej się szarpiesz, tym szybciej toniesz. I tutaj pojawia się sedno. Akceptacja to nie jest poddanie się. To po prostu uznanie rzeczywistości takiej, jaka jest, bez jej etykietowania, oceniania, bez walki. Gdy mówisz tak, to tu i teraz jestem, przestajesz zużywać energię na opór. I ta energia może zacząć płynąć w innym kierunku, ku twórczości, ku wizji, ku ruchowi, ku nowemu, lepszemu życiu. Akceptacja to uznanie momentu jako punktu wyjścia, a nie definicji siebie. To przyznanie, widocznie to miejsce czegoś mnie uczy, ale nie jestem zobowiązany albo zobowiązana, aby tu zostać. I to jest niezwykle istotne. Zaakceptowanie miejsca, w którym jesteś, nie oznacza, że tam utkwisz. Wyobraź sobie, że jedziesz samochodem z zamkniętymi oczami. Nie wiesz, gdzie jesteś, ale desperacko chcesz gdzieś dojechać. I dopiero kiedy otworzysz oczy i zobaczysz punkt A, to możesz wyznaczyć trasę do punktu B. I tak samo jest z życiem. Dopiero świadomość miejsca, w którym jesteś, twojego samopoczucia, twoich emocji, twoich przekonań, daje możliwość zmiany. Akceptacja to kompas, a obecność to mapa. Bez tego błądzimy. Co oznacza zaakceptować to, co jest? To nie znaczy, że masz polubić wszystko, co niewygodne. Nie musisz przyklaskiwać sytuacjom, które cię ranią. Ale możesz powiedzieć, to się wydarzyło, to tu jestem i teraz mogę wybrać, co dalej. Akceptacja to jest uznanie faktu, ale bez utożsamiania się z nim. To powiedzenie, nie jestem moim problemem, nie jestem tą sytuacją, jestem świadkiem, który może reagować inaczej. Pomyśl o kimś, kto stracił pracę i przez miesiące nie może jej znaleźć. Frustracja rośnie, poczucie wartości spada. Zaczyna się spirala oporu. Nie tak miało być, nie dam rady, to niesprawiedliwe.
Aż pewnego dnia ten ktoś zatrzymuje się i mówi: okej, to tu jestem, bez pracy, bez poczucia kontroli, ale nadal oddycham, mam czas, mam wybór. I to właśnie wtedy pojawia się pierwsza iskra zmiany. Nie dlatego, że zmieniły się warunki zewnętrzne, ale dlatego, że zmieniło się nastawienie do tego, co jest. Jak praktykować akceptację? Zatrzymaj się, oddychaj, powiedz sobie: widocznie to tu teraz jestem. Zadaj sobie pytanie, co ten moment chce mi pokazać. Nie oceniaj. Obserwuj. Nazwij, a nie etykietuj. Zapisz. Czasem napisanie czuję frustrację uwalnia ją bardziej niż walka z nią. Przyznaj sobie prawo do nieperfekcji. Akceptacja to przestrzeń, a nie wyrok. Dlaczego to działa? Bo opór jest formą walki, a walka zużywa zasoby. Akceptacja natomiast uwalnia. Daje oddech, poszerza przestrzeń i w tej przestrzeni można usłyszeć swoje nowe myśli, dopuścić nowe wizje, zobaczyć nowe możliwości. To nie jest magia. To neurologia, psychologia, praktyka. I możliwe, że jesteś teraz w miejscu, które wydaje się martwe. Bez energii, bez przyszłości i bez pomysłu. Ale ten moment nie definiuje ciebie. To jest przystanek, a nie koniec drogi. Zaakceptuj miejsce, w którym jesteś. Oddychaj, rozejrzyj się. I rusz powoli. Dlatego, że każda transformacja zaczyna się od zgody na to, co jest. Od akceptacji. A ja dziękuję, że byłaś albo byłeś ze mną w tym odcinku. Napisz w komentarzach, czym dla ciebie jest akceptacja. A my słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Do usłyszenia. Dzięki. Cześć.